Zaraz. To jest. Gdzie my jesteśmy? Galaktyka Kurwix! Marzenia się spełniają. Przygodo, witaj! Głosujcie na mnie! Czy ty przypadkiem nie jesteś... Średnią hawajską dla każdego!
Akurat.
Podwójna! Zapytacie, a gdzie pizza? Pstryk! Jak nas kurwali! Czy można wiedzieć, za kim pan jest? Co ci się w R K S chuwdu nie podoba? Daj mi sto procent. Za wysokie progi. To było coś! Pieprzone gołębie, po co im tyle tych zasrańców?
To nie są zwyczajne gołębie.
He?
To zaczarowane ptaki. Jak głosi legenda, w osiemnastym wieku Henryk czwarty Probus wyruszył do Rzymu po poparcie papieża w zdobyciu korony. Po drodze jednak ucztował i balował, aż stracił wszystkie pieniądze.
Swój chłop!
Dlatego do Rzymu nigdy, nigdy nie dotarł, ale jego wierna drużyna rycerzy wciąż czeka na niego pod postacią tych oto gołębi. Koniec!
Akurat. C, C, K, C, W, K, S! Chodź, Fircek! Poczekaj, Paweł, ja to załatwię. O-o. Kabelki. Płonie łęcina i szumi rdest. Echo niesie R K S. Sędzia niesłusznie podyktował rożny. Ja się w ogóle piłką nie interesuję. I tak byśmy przegrali. To była ostatnia minuta. A srogo nas... Joj, srogo. Ulrich von Jungingen. Admirał Jagiełło. Widzę, że macie Pietra.
Moc antynapędów grawitacyjnych na stówę! Zaskoczymy ich z góry i zesramy się na nich jak czapla w bajoro! No ślep, żeby było bardziej dramatycznie. Bez obaw. Te święta będą radosne. Pod choineczką ledwo mieszczą się playboxy, a na wigilijnym stole nie zabrakło nawet pietruszki. Playbox! Jak będziecie grzeczni, za rok dostaniecie gry. Hurra! <laughs> Ten symbol ma dla mnie wielkie znaczenie.